Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Na początek chciałem powiedzieć, że podeprę się tutaj trochę prawem cytatu, czyli że mogę zacytować część, y, urywek jakiś y, filmu y, bez udzielania, uiszczania wynagrodzenia dla autora, ale zacznijmy. Dzisiejszy odcinek będzie o Atorze. Pewnie większość osób z Was słyszała, jest to vloger dość sławny, pisze wideoblogi, y, robi wideoblogi, poradniki, różne, różnych tematów się, różnymi tematami się zajmuje. Teraz wystąpił w T V N-ie, znalazłem to dzięki Psychowi, dzięki. Moja wersja będzie trochę inna niż Psycha. Ja nie będę tutaj właśnie taką satyrę, nie, może nie nazwać to hejtem, ale nie będę używał satyry czy krytyki w, w odnośnie Atora. Postaram się podejść do tego od innej strony. Ale zacznijmy. Jeszcze chciałem tylko dopowiedzieć, że wszystkie linki podam w opisie.
Ostatnio pojawiła się w mediach informacja, że po siedmiu latach zakończył się proces, w którym Roman Giertych wygrał. Wygrał sprawę o nienawistne komentarze, które pojawiły się pod jednym z artykułów sprzed siedmiu lat na jego temat. Ciekawostką w tej sprawie i takim nowym otwarciem jest fakt, że ten proces utorował drogę kolejnym, kolejnym osobom, które chcą walczyć z hejtem w sieci, pozywając również administratorów takich portali czy stron, na których pojawiają się nienawistne komentarze. Czyli nie tylko autorów, ale też tych, którzy tym zawiadują.
Autorów.
No bo w końcu od nich też zależy, czy ten komentarz się pojawi, czy zostanie zdjęty, jak wobec tego się um, ustosunkują. I kolejną osobą, która w podobny sposób chce poprowadzić swoją sprawę w sądzie,
Ja ze swojej strony chciałem tylko tyle powiedzieć, że to, do, że to dobrze, że pozywa się też wielkie firmy, które wystawiają takie komentarze, gdyż uważam, że właśnie y, taki admi-, moderacja powinna odbywać się przez ludzi, a nie przez boty, które często przepuszczają różne takie śmieci. Y, <clears throat> właśnie do, doprowadzając do tego tak zwanego hejtu, ale oglądajmy dalej.
jest nasz dzisiejszy gość.
Jest z nami pan Krzysztof Woźniak, prawnik i vloger. Dzień dobry, witamy panie Krzysztofie.
Dzień dobry pani. Dzień dobry pani.
E, czy pan też chce walczyć z hejtem, nie tylko z hejterem, ale także z organizacją, instytucją, e, która przekazywała te treści?
Powiem szczerze, jest to moim marzeniem, przy czym ja mam troszeczkę trudniejszą sprawę niż pan Giertych, ponieważ to pan Giertych to jest korporacja tutaj, która ma siedzibę w Polsce, natomiast korporacje, które rozpowsz- jakby na ich serwerach znajdowały się te hejty, no zdaje się, że mają swoje główne siedziby w Stanach Zjednoczonych.
Będzie trudno.
O, będzie niesamowicie trudno.
To prawda, jeżeli te hejty są na serwerach amerykańskich, zagranicznych, to czasem trudno je usunąć ze względu na prawo obowiązujące inne prawo obowiązujące w tych krajach i bardzo trudno takie, takie hejty usunąć.
No chociaż nie ukrywam, że odkąd ta moja sprawa zrobiła się troszeczkę bardziej głośna, to zgłosiło się kilku prawników w Stanach Zjednoczonych, którzy chcieliby to y, poprowadzić. Jeszcze się nie zdecydowałem. Dla mnie ważniejsze jest, szczerze mówiąc, edukowanie młodych ludzi, ponieważ w Polsce mamy bardzo ciekawą rzecz, że jeżeli na przykład jakiś człowiek znany, na przykład celebryta internetowy, jeśli ktoś ma milion followersów, wyznawców, to, to już jest celebryctwo. Yy, dopuszcza się, nie, nie bójmy się tego słowa, łamania prawa, czasem nawet przestępstw, bo przez to, przez to można trafić na sąd, przed sąd karny. To to jest dobrze, to jest pochwalane, nawet bardzo często taki celebryta internetowy pojawia się w towarzystwie innych celebrytów, takich bardziej mainstreamowych, jest przedstawiany jako ten dobry, pozytywny. Natomiast młodzi ludzie biorą z niego przykład, no bo skoro on hejtuje i dostaje za to nagrodę, pieniądze, bardzo dobre pieniądze, poklask, blisk, blichtr, no to dlaczego taki młody człowiek nie miałby zrobić tego samego?
Dobrze powiedział z tym edukowaniem młodych ludzi, gdyż uważam, że młode umysły często podpatrują dorosłych, jak sami o tym wiecie, i często jest tak, że właśnie tych followersów mają, jak osoby mają dużo, mają dużą widownię, czasem im odbija i po prostu wystawiają wszystko, co im na język, ślina na język przyniesie. Przez to właśnie edukując w zły sposób młodych ludzi.
Może też się na tym wylansuje.
Mhm. To teraz ja chciałbym na sekundkę zatrzymać tę rozmowę, żeby wyjaśnić Państwu, o co w tej sprawie chodzi.
Mhm.
Pan się procesuje z, jako, jako, jako youtuber, jako twórca kanału YouTube'owego.
Mhm.
Procesuje się pan z innym youtuberem, z którym zresztą kiedyś współpracowaliście.
Mhm.
Potem wasze drogi się rozeszły. Tutaj nie wnikamy w wasze prywatne relacje. Natomiast co jest przedmiotem tego, tego procesu, który pan wytoczy?
No i właśnie tutaj, tutaj muszę sprostować, bowiem rzeczywiście jest sprawa cywilna, która została założona w dwa tysiące piętnastym roku, zamierzchłe czasy.
Mhm. Mhm.
Tak jak pan y, Giertych siedem lat, tak no przede mną jeszcze co najmniej pięć. Natomiast no, państwo mm, ostatnio zrobiło się tak troszeczkę głośniej medialnie właśnie o sprawie karnej, ponieważ po około półtora rocznym śledztwie, nie śledztwie, tylko dochodzeniu, no, prokurator tor warszawski zdecydował.
Mhm. Czyli prokurator jest stroną w tym procesie, tak?
Tak, tam jest stroną jest prokurator, prokurator postawił mu zarzuty ze sto dziewięćdziesiąt a paragraf jeden kodeksu karnego, to jest uporczywe nękanie, tego już było tak dużo, że było uporczywe, no tylko że zgodnie z nowymi przepisami pan prokurator nie musi stawić się na termin, w związku z tym no, ja zostałem wezwany jako pokrzywdzony, więc byłem. Był pan oskarżony z pełnomocnikami, no i powstało takie medialne wrażenie, że to ja się z tym panem procesuję. No nie, to prokurator w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, a ja po prostu tam byłem, no pana prokuratora nie.
A co ten człowiek, który, z którym ów prokurator się w pana imieniu procesuje, nawywijał w pana życiu, że, że Ta sprawa skończyła się w sądzie i, i, i jest sprawą karną.
I właśnie tutaj chciałem dodać, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że może właśnie stanąć przed takim sądem za, za kilka głupich komentarzy, za, za to, że go troszkę poniosło. Może, może nie będzie kara jakaś tam straszliwa, nie wiadomo ile lat więzienia, ale <coughs> więcej będzie przy tym, yy, więcej będzie przy tym zachodu niż to wszystko warte parę, parę zdań napisanych yy, nieu-, nieuważnie, yy, bo będą was wciągali po sądach, jak słyszeliście, będzie mogło to ciągnąć się wiele lat. Także nie warto jest, warto jest przemyśleć swoje myśli i dopiero pisać, trzy razy to przemyśleć i dopiero napisać.
Wiecie Państwo, to jest w ogóle materiał na książkę albo na film dokumentalny, więc bardzo, bardzo to uproszczę. Prosiłbym, żeby wszyscy mieli tego świadomość. No, takie mam wrażenie, że on chciał mi zniszczyć życie, z czego potem myślał, że mu się udało, więc expressi verbis na materiale, który oglądało tak circa about sto tysięcy ludzi, się z tego cieszył słowami: ty brodata gruba k***o, mścisz się za to, że cię zniszczyłem.
Mhm.
No i ku, ku fajnym poklasku i tak dalej, bo to jest właśnie najprzykrzejsze w tych hejtach, które w tej chwili są, że zaczyna się od pomówień. My się wszyscy skupiamy na właśnie takich wyzwiskach, ty, ty gruba k***o,
Mhm.
Nie przeklinamy w tym programie.
zabiję cię i tak dalej. Przepra- ja, ja nie przeklinam, ja cytuję.
Mhm.
Nie ma cytatów.
Ale
Ranek, święta, uświęcona rzecz.
Będę pikał.
Ja będę
Mogę tylko powiedzieć, że gorsze od hejtowania jest tylko to, jeżeli ktoś się tym szczyci na swoim kanale i, i próbuje na tym zarobić jakieś pieniądze na cudzym nieszczęściu, a może tak komuś zniszczyć życie.
pikać też.
dobrze, nie będę już nie będę cytował w każdym razie. Zaczyna się od bardzo, ale to bardzo wulgarnych wyzwisk, które nie tyczą tylko osoby, ale również rodziny. Ten pan zaatakował mi również rodzinę. I to jest to, czego mu nie, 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 nie byłem w stanie znieść. Natomiast zaczyna się zwykle od pomówień. Od pomówień czasem bardzo, bardzo niedorzecznych.
Mhm.
Tutaj powiem szczerze, ponieważ mnie akurat pomawiało kilka osób. Ja już tak do, wolę nie mówić kto co konkretnie, ze względu na to, że mogę pomylić pana Tomasza D.
Mhm.
z którymś z jego kolegów, no ale pomawiany byłem o wszystko, że niszczę ludzi, że szantażuję, że wycinam nerki na żywca u siebie w domu.
Mhm.
Albo...
A ludzie w to wierzą?
Tak, albo, albo ludzie w to wierzą, naprawdę w to wierzą.
Czasem tak jest, że na, od natłoku informacji ludziom po prostu odwala i wierzą w jakieś takie kompletne bzdury, jak wycinanie nerki czy coś takiego. Yy, no tak jest w sieci, że internet też ogłupia, ludzie myślą, że yy, teraz też yy, różne yy, firmy czy telewizje puszczają jakieś nie wiadomo jakie programy, przez co ludziom wydaje się, że jak ktoś właśnie taki celebryta, który ma ileś tam milionów subów, coś powie, to, to od razu uznają to za święte, zamiast użyć własnego mózgu i pomyśleć trochę, czy to jest w ogóle możliwe, czy to jest w ogóle, czy to ma sens, czy to się trzyma kupy.
Albo o takie rzeczy, które nawet mogą być faktem, tylko że są niczym złym. Na przykład y, jedną z rzeczy, że siedzi sobie youtuber, milion, y, milion subskrypcji i mówi, Woźniak jest zły, bo Woźniak nie dał mi laptopa w prezencie. I nikt nie zada sobie pytania, ej, ale to dlaczego Woźniak miał mu dawać laptopa w prezencie?
Mhm.
Nie może sobie sam kupić?
Mhm.
Albo bo Woźniak mi dał niesmaczną zapiekankę, albo y, bo Woźniak nie kupił mi fanty i musiałem sobie kupić fantę za trzy złote.
Zaraz, ale panie Krzysztofie, to jaka to jest publiczność, która wierzy w takie rzeczy, słucha takich bzdur i się e, e, tym ekscytuje?
No wiesz, gdzie dwóch się bije, tam zawsze jest,
Bardzo liczna, proszę pani.
Bardzo liczna, ale nie tylko młodzi ludzie, czy w
tam zawsze jest widownia. No.
Y, widzi, widzi pani, y, obawiam się, że hejt nie jest domeną młodych ludzi, y, zwłaszcza ten hejt polityczny, który również istnieje.
większości.
Y, obawiam się, że, że nie, zwłaszcza, że to już trwa tyle lat, ten moda na hejt w Polsce, że nawet jeżeli ktoś zaczął lubić słuchać tego, powiedzmy w wieku szesnastu lat, no to dzisiaj ma już dwadzieścia cztery.
Właśnie o to chodzi. Rozumiem, jeszcze jestem w stanie zrozumieć, gdy piszą takiego hejta dzieci, które mają tam nie wiem ile lat, dwanaście, dziesięć, bo taki, takie dzieci czasem nie zdają sobie sprawy nawet co piszą, co, co słyszą, po prostu ich małe mózgi tego nie, wszystkiego nie, nie ogarniają jeszcze, ale najgorsze jest jak właśnie dorośli, yy, dorosłym odwala i mieli dawać przykład dzieciom, a po prostu dają zły przykład, z czego też ich dzieci mogą się uczyć.
Ja mam pytanie in, innej trochę natury, może trochę naiwne, ale panowie są z jednego środowiska, panowie wyrośli ze wspólnego grona znajomych, tak to nazwijmy, nawet była między wami jakaś tam współpraca.
Mhm. Mhm.
Czy nie było łatwiej e, wziąć e, człowieka na stronę i wyjaśnić to sobie w prostych żołnierskich słowach, tak po męsku, nawet nie okładając się rękawicą po twarzy, tylko po prostu podyskutować, pogadać?
Mhm.
E, nie było takiej woli z drugiej strony?
Wie pan, na pewno było, yy, znaczy na pewno było łatwiej. Yy, z mojej strony były próby. Jeszcze były próby, zanim ten hejt, że się tak wyrażę, został odpalony. Były próby porozmawiania, dogadania się i tak dalej. Yy, zaraz po hejcie, no to, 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 to wie pan, jak to się ładnie mówi, yy, większość hejterów, yy, mogę użyć słowa, no, większość hejterów ma jedno wspólnego z terrorystą. Jest sadystą i lubi, jak druga strona cierpi. W związku z tym po rzuceniu fali hejtu, mówienie drugiej stronie, słuchaj, zabolało, słuchaj, trafiłeś, słuchaj, skończ, to tylko i wyłącznie nakręca. No. To się o tym przekonał przecież państwa redakcyjny kolega, jak kiedyś był w spocie, gdzie z wizu, znaczy były redakcyjny, Kuźniar, tak, pan Kuźniar, Zwi- wystąpił w, w spocie, gdzie zostały zwizualizowane hejty na niego.
Mhm. Jarek Kuźniar.
Spowodowało to jeszcze większą falę hejtów.
Mhm.
I tutaj wam tu wytłumaczę, o co chodziło z tym Kuźniarem. Kuźniar do, przeczytał swojego maila hejtowego i powiedział coś takiego, że jeżeli dostanie dziesięć tysięcy podobnych listów, to skończy pracę w T V N, a potem na Twitterze ogłosił tą akcję, a czy ty zwolniłeś Kuźniara? To mniej więcej o to chodzi, bo ludzie zaczęli do niego pisać, zaczęli pisać hejtowe, e, hejtowe maile, także troszkę go to przerosło.
No.
No to ja to jeszcze inaczej panie, zapytam, panie Krzysztofie. Gdyby to zlekceważyć, gdyby w ogóle na to nie reagować,
Mhm.
Nie dopaliłoby się samo?
nie, nie dawać satysfakcji jakiejkolwiek i po prostu to zostawić, żeby to samo umarło i wygasło.
O, o. Mówi pani o moim przypadku, czy mówi pani o po- przypadku społecznym?
Myślę, że o pana przypadku.
O moim przypadku? Wie pani, ja dość długo czekałem i moim zdaniem, w moim odczuciu wzbudziło to w tym panu i jego kolegach poczucie bezkarności i przejawiało się to tym, że on się coraz bardziej nakręcał, bo to się zaczęło od tego, że atakował mnie, a potem zaczął już atakować rodzinę. Wiecie państwo, doszło nawet do tego, no wszyscy wiedzą, jak ja mam na nazwisko i wiedzą, jak ma na imię moja żona. No i w znajomych mam pewną panią, która ma na imię tak jak moja żona i takie samo nazwisko. No to na grupie facebookowej yy, pewnej, no zaczęto atakować również tą panią, która nie ma nic wspólnego ze mną, ale tylko dlatego, że wzięto ją za moją żonę. Także to jest w tą stronę. Natomiast jeśli chodzi o sprawę, o kwestie społeczne, które moim zdaniem są dużo ważniejsze, to jest to, co powiedziałem na początku. Jeżeli celebryta internetowy to robi, ma za to pieniądze, blicht i sławę. Jeśli polityk to robi, bo hejt jest domeną polityczną bardzo mocno, bardzo często ma za to mandat poselski, blicht i nie oszukujmy się, też niemałe pieniądze.
Mhm.
Młodzi ludzie to naśladują, to idzie w miliony. Nawet jeżeli, nawet jeżeli milionowa widownia takiego pana, powiedzmy tylko jeden procent uwierzy, że, że, że co expressi verbi zostało powiedziane wiele razy przez tych państwa, że wyżywanie się jest, nie wyżywanie, tylko wyzywanie się jest kunsztem. To nic złego, to jest kunszt, coś fajnego. Nawet jeśli tylko jeden promil w to uwierzy, to proszę zobaczyć, ile młodych ludzi potem będzie miało przez to problemy. I tutaj um, jest, nie wiem, czy państwo widzieliście, jest taki bardzo słynny w internecie film, on się nazywa Młody z I M U. To jest filmik o tym, jak bardzo młody człowiek bardzo brutalnie wyzywa starszego od siebie człowieka w kolejce, no, na, żeby było śmieszniej, na widowisko esportowe.
Mhm. Mhm.
Go bardzo wyzywa, lży. Ludzie, którzy stoją koło tego, koło tego zajścia, jeszcze kibicują temu młodemu człowiekowi. To jest dziecko, on miał sześć, siedem, może osiem lat i wyzywał takiego ucznia technikum mniej więcej, kilkanaście, szesnaście.
Mhm.
Wyzywał go strasznie. Młodzi ludzie, którzy stali wokół, yy, wokół, uważali, że to jest świetna zabawa, że to jest fajnie. Kibicowali agresorowi, a nie, yy, a nie celowi ataku. I teraz to jest
Tutaj jest przykład właśnie tego, jak mija się to z celem i jak powinniśmy edukować własne dzieci, żeby nie rzucały słów na wiatr, żeby nie hejtowały właśnie tych ludzi.
Z takiego powodu właśnie, że mogą zniszczyć komuś życie i to nie jest wcale dobra zabawa, tylko można, można komuś naprawdę popsuć krwi i nerwów, także edukujcie własne dzieci i oglądajmy dalej.
Bardzo ważne. Ten człowiek w pewnym momencie używa pseudonimu pewnego youtubera jako swojego takiego guru, że jak tamten by przyszedł, to dopiero by ci pocisnął. Jest to jeden z celebrytów internetowych, też właśnie znanych z tego, że lubi wyzywać. I teraz proszę zobaczyć, co się dzieje. Dzieje się to, że e, zgodnie z oświadczeniem zamieszczonym na serwisie Wykop, ten młody człowiek został ukarany przez swoją szkołę, bo rzeczywiście zrobił ewidentnie źle, zwyzywał, e, bardzo mocno to poszło do
Mhm.
A jego idol?
internetu. A jego idol? No, a jego idol no, jest celebrytą i nawet swego czasu uchodził za e, synonim e, e, uczenia tolerancji, żeby było śmieszniej, bo to jest w ogóle, e, to jest w ogóle mm, naj, najbardziej w tym straszne, że niektórzy hejterzy umieją tak to wszystko odwrócić do góry nogami, że tutaj sobie zarabiają na hejcie, tutaj, tutaj sprzedają takie materiały, bo to jest fajne, a z drugiej strony na przykład biorą udział w dużej ilości
Mhm.
Zbiórek charytatywnych.
zbiórek charytatywnych i są ci dobrzy, albo na przykład mówią, że są homoseksualistami i skoro są homoseksualistami, no to wyłącznie mogą być ci dobrzy.
Dziękujemy za, za wizytę. Dobrze jest sobie s, s, najpierw zrobić weryfikację swoich bohaterów, zanim powiesi się ich plakaty, nawet metaforycznie nad, nad łóżkiem, więc dobierajmy autorytety odpowiednio.
Ja bardzo dziękuję.
Sensownie. Dziękujemy, panie
Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Krzysztofie, za spotkanie. Zapraszamy teraz państwa na spotkanie z Dorotą Gardias.
Na koniec chciałbym tylko dodać, żebyście uważali, co piszecie, gdyż możecie zrobić komuś y, ty, tym dużą krzywdę, także zastanówcie się trzy razy, zanim coś napiszecie. Pozdrawiam was wszystkich, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, wbijcie też na moją grupkę na Facebooku, wszystkie linki podam wam w opisie, także link do tego źródła. Dzięki, trzymajcie się, cześć.